Księga Sędziów, rozdział czwarty. A gdy umarł Ehud, synowie izraelscy nadal czynili zło w oczach Pana. Więc Pan wydał ich w ręce Jabina, króla Kanaanu, który panował w Hasor, a wodzem jego wojska był Sysera, który mieszkał w Haroszet Hagoim. Synowie izraelscy wołali tedy do Pana. Miał on bowiem dziewięćset żelaznych wozów bojowych i srodze uciskał synów izraelskich przez dwadzieścia lat. W tym czasie sądziła Izraelitów prorokini Debora, żona Lapidota. Siadywała ona pod palmą Debory, pomiędzy Ramą a Betelem na Pogórzu Efraimskim i synowie izraelscy przychodzili do niej na sąd. Posłała ona wezwanie do Baraka, syna Abinoama z Kedesz Naftali, i kazała mu powiedzieć: oto tak nakazuje Pan, Bóg Izraela, wyrusz i pociągnij na górę Tabor, a weź ze sobą dziesięć tysięcy mężów, synów Naftaliego i synów Zebulona. Ja zaś ściągnę ku tobie nad potok Kiszon Syserę, wodza wojska Jabina, wraz z jego wozami i z jego zgiełkliwą gromadą, i wydam go w twoją rękę. Barak kazał jej odpowiedzieć: jeżeli ty pójdziesz ze mną, to pójdę. Lecz jeżeli ty nie pójdziesz ze mną, to nie pójdę. A ona rzekła: pójdę z tobą, tylko że nie tobie przypadnie sława tej wyprawy, na którą ciągniesz, gdyż Pan wyda Syserę w ręce kobiety. Powstała tedy Debora i wyruszyła z Barakiem do Kedesz. I zwołał Barak Zebulonitów i Naftalitów do Kedesz i dziesięć tysięcy mężów szło za nim. Szła z nim także Debora.
A Heber Kenita odłączył się od Kenitów, potomków Chobaba, teścia Mojżesza, i rozbił swój namiot przy dąbrowie w Saanaim, które jest przy Kedesz. A gdy doniesiono Syserze, że Barak, syn Abinoama, wyruszył na górę Tabor, Sysera zwołał wszystkie swoje wozy w liczbie dziewięciuset, żelazne wozy bojowe i całe swoje wojsko, które miał pod sobą, z Haroszet Hagoim nad potok Kiszon. Wtedy rzekła Debora do Baraka: ruszaj, gdyż to dzisiaj wyda Pan Syserę w twoje ręce. Oto Pan ruszył już przed tobą. Stąpił tedy Barak z góry Tabor, a za nim dziesięć tysięcy mężów. I wzbudził Pan popłoch u Sysery i wśród wszystkich jego wozów i w całym jego obozie przez Baraka, tak iż Sysera zeskoczył z wozu i uciekał pieszo. Barak zaś ścigał wozy i wojsko aż do Haroszet Hagoim i padło całe wojsko Sysery od miecza, ani jeden się nie ostał. Sysera zaś uciekał pieszo i schronił się w namiocie Jael, żony Hebera, gdyż między Jabinem, królem Hasoru, a domem Hebera, Kenity, panował pokój. I wyszła Jael na spotkanie Sysery i rzekła do niego: wstąp, mój panie, wstąp do mnie, nie bój się. Wstąpił więc do niej, do namiotu, a ona przykryła go zasłoną. On zaś rzekł do niej: podaj mi trochę wody do picia, bom spragniony. A ona, otworzywszy łagiew z mlekiem, dała mu się napić, a potem go przykryła. On zaś rzekł do niej: stań u wejścia do namiotu, a jeśliby ktoś przyszedł i pytał się ciebie, czy jest tu ktoś, powiedz, że nie ma. Potem wzięła Jael, żona Hebera, palik od namiotu, następnie chwyciła do ręki młot, podeszła do niego cicho i wbiła palik w jego skroń, aż utkwił w ziemi, bo zasnął twardo, gdyż był zmęczony i tak zginął.
Barak zaś ścigał Syserę. Wtedy wyszła Jael na jego spotkanie i powiedziała mu: chodź, a pokażę ci męża, którego szukasz. I wstąpił do niej, a oto Sysera leżał martwy z palikiem w skroni. W tym dniu upokorzył Pan Jabina, króla Kanaanu, wobec synów izraelskich, a ręka synów izraelskich była coraz twardsza dla Jabina, króla Kanaanu, aż zgładzili Jabina, króla Kanaanu.